Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w naszych aktualnościach Delicja T V. Szanowni Państwo, wraz z nadejściem wiosny mamy dla Państwa wiele e, nowych, ciekawych potraw, a także e, dwa znakomite wydarzenia kulturalne. E, jeżeli chodzi o nowe potrawy, to szef kuchni e, w kwietniu m, przygotował dla Państwa e, znakomite świeże krewetki z pierożkami ravioli jako przekąskę gorącą, jako przekąskę zimną doskonałe carpaccio z mięśnika z morskimi ślimakami, danie główne doskonała sola z Dover z sosem śmietanowym ze smardzami, przepyszne medaliony cielęce po mediolańsku lub znakomity comber sarny z poznańskimi szagówkami. Jeżeli chodzi o desery, to rekomenduję w kwietniu pyszną czekoladową markizę nadziewaną serem Roquefort i papryczkami chili. Jeżeli chodzi o e, kulturalne e, wydarzenia, to zapraszamy Państwa trzynastego kwietnia na wieczór z winami australijskimi z najlepszych domów Penfolds i Rosemont, e, gdzie przyjeżdża na ten wieczór specjalnie ambasador e, tych domów, pan Jarosław Kolar. dziewiętnastego kwietnia organizujemy wieczór pod tytułem Hiszpańskie Ogrody. W trakcie tego wieczoru będą podawane znakomite hiszpańskie wina z regionów Rioja, Penedès, Priorat i Ribera del Duero. Hiszpańska kuchnia na podstawie najlepszych receptur kuchni iberyjskiej oraz będzie przedstawiony wernisaż znakomitego polskiego malarza pana Piotra Gonzagi Myszkowskiego, a także w akompaniamencie w tle znakomita muzyka w wykonaniu pana Witka Łukaszewskiego i jego zespołu Flamenco. Szanowni Państwo, zapraszam do restauracji Delicja, do miejsca dobrego smaku.